Siemaneczko, moi mili, to ja oczywiście Sil, no i kanał też znacie, nie jesteście tutaj pierwszy raz. Cóż, i przyszedł ten piękny dzień, w którym ogłaszam wyniki. Nagrałem ten film z lekkim uprzedzeniem, trochę się zastanawiałem, tutaj się skonsultowałem z kilkoma osobami, bo te komentarze, no, wyszły wam na tyle dobrze, że w sumie stwierdzam, że kilka osób miało naprawdę fajne pomysły, kilka osób ujęło mnie zwyczajnie szczerością i w ten oto sposób postanowiłem, że trzeba to jakoś, cóż, uhonorować i postanowiłem, że będą niespodzianki, ale do tego zaraz. No i oczywiście ten oto podręcznik wpadnie już w rączki niedługo nowego, nowego człowieka, kogoś, kto się zaopiekuje tymi wrotami ciemności, kogoś, kto ich przypilnuje, będzie nowym klucznikiem, wiecie, o co chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, jestem bardzo ucieszony tym, że tak wiele osób polajkowało post konkursowy, że tak wiele osób napisało komentarz. Cieszę się z tego niezmiernie, nawet jeżeli niektóre komentarze jasno mówiły, że nie będą korzystać z, cóż, przywileju możliwości wygrania. Ale do rzeczy, bo nie oszukujmy się, przyszliście tu z pewnego powodu, właściwie na ten film kliknęliście z pewnego powodu, więc do rzeczy. Zwycięzcą wskutek mojego wyboru, dogadania się z innymi oraz drobnego losowania zostaje Soban. I gratuluję mu serdecznie. A dlaczego mówię o losowaniu? Ano dlatego, że rozlosuję dwie nagrody zamiast jednej pomiędzy dwie osoby. I tak jest, powiedzmy, drugie miejsce i to tylko i wyłącznie dlatego, że losowość tak zapragnęła. Swoją drogą ciekawostka, losowałem losami z czapki. Tej czapki. I słuchajcie, jest też druga nagroda. Drugą nagrodą jest osobiście przeze mnie robiona mapa, jakiego tam będzie chciała dana osoba. A tą osobą jest Gasek, któremu serdecznie gratuluję, ponieważ też to była fantastyczna wypowiedź w klimacie i też mnie ujęła, wobec czego właśnie będą te dwie nagrody. Tą dodatkową nagrodą, którą w sumie stwierdziłem, że po prostu zrobię, bo tak, bo jestem dzisiaj w dobrym humorze, bo są święta, właściwie się już skończyły, ale no. Słuchajcie, będzie właśnie mapa. Mogę ją zrobić zarówno do jakiegoś bardziej współczesnego settingu, jak i do fantaziaka lub też sci-fi. Cokolwiek tam sobie wymyślimy, to pokombinujemy, postaram się zrobić jak najbardziej w programie odpowiednią mapę. I dlatego, cóż, będą właśnie te dwie nagrody. Tymczasem ja serdecznie gratuluję zwycięzcom, zarówno Gaskowi, Gasek, nie wiem, jak to się odmienia, jak i Sobanowi. I trzymajcie się, słuchajcie, serdecznie, ja znikam, życzę wam wesołych świąt, a właściwie wesołego po świętach i przede wszystkim tego, żeby wam Sylwester fajnie minął. Mykam, hej, to byłem ja, Sil, a to Polskie Erpegowanie. Dziękuję za udział w konkursie wszystkim uczestnikom, naprawdę wasze wypowiedzi były super. Do następnego konkursu, siemaneczko.